Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No, moi drodzy, widać, że protestanci dalej tutaj nie rozumiem pewnych rzeczy, nie rozumiem tej różnicy, jaka istnieje między protestantyzmem a katolicyzmem, tak? W protestantyzmie każdy sobie głosi co chce, należy sobie tam do różnych denominacji, które mają różne teologie i każdy z tych głosicieli głosi naukę protestancką. O, Zielonoświątkowiec głosi naukę protestancką, baptysta, luteranin, zmodernizowany luteranin, czy tam zreformowany, kalwinista, tak? Każdy sobie tam głosi naukę protestancką i każdy jest protestantem. Natomiast w Kościele katolickim jest jedna nauka. To, że w łonie Kościoła katolickiego głoszą sobie inne rzeczy, to ta nauka nie jest katolicka, bo nie jest herezją głoszenie, że na przykład Boże Miłosierdzie wyklucza, wszystkich zbawi. To jest herezja, a więc jeżeli ktoś tak głosi i to będzie załóżmy ksiądz katolicki, to głosi herezję, bo takiej nauki Kościół katolicki nie głosił, nie głosi i nie będzie głosił oficjalnie, tak? A więc to są herezje. Natomiast w protestantyzmie nikt nie jest heretykiem. Jest bratem w wierze, który wierzy inaczej, tak i się radośnie różnią. Katolicyzm się nie różni, bo głosi jedną prawdę. To, że są herezje, czyli konkol, to nie znaczy, że są różne prawdy, bo Kościół nie głosi, prawda, zbawienia wszystkich ludzi i żeby ten sam Kościół katolicki oficjalnie głosił, że jest piekło. Tak? To nie jest nauka katolicka, to są kłamstwa wymyślane przez heretyków, modernistów i tych, którzy odpadli od prawdy. O tym pisze Słowo Boże. Tak? A więc Kościół mówi jedno, to, że inni głoszą inne rzeczy, to głoszą herezję. W protestantyzmie nikt nie jest heretykiem. Jest bratem wierzącym inaczej, gdzie się radośnie różnią. Ale ja wiem, że protestantowi tak to jest za trudne do zrozumienia. Tak? Kościół katolicki nigdy nie głosił, że można podważać i że jest katolickie podważanie autorytetu Kościoła. Mówiliśmy o tym jakiś czas temu. Natomiast tradycjonaliści to robią, co po niektórzy, dając dowód na to, że tak naprawdę nie mają związków z Kościołem katolickim, bo żeby być w Kościele katolickim, to trzeba być w jedności z papieżem, z Ojcem Świętym, tak? A jeżeli oni ją podważają, to podważają swoje bycie katolikiem i są heretykami.
Prawda? Więc, moi drodzy, jest jedna nauka Kościoła, jest jeden Kościół, bo jest jedno pole Boże, jest jedna rola uprawna. Nie 50 tysięcy. Chrystus mówi o konkolu i o zbożu na polu uprawnym, na roli. Tak? A więc jest jedna rola, na której sieje Chrystus i na tą samą rolę wchodzi diabeł i sieje konkol. Protestantyzm nie jest jedną rolą. Co pastor i sekta garażowa i zbór to jest inne pole, inna rola, która se wierzy po swojemu. Natomiast Chrystus posiał Słowo Boże i właśnie ci tradycjonaliści skrajni, nie wszyscy, moderniści protestantyzujący, tak, i wszystkie inne herezje, to jest konkol, który na tym samym polu, czyli w tym jednym kościele sieje szatan. I o tym mówi Chrystus w sposób otwarty. Co nie świadczy, że nauka jest podzielona, bo jest jedna, jest jedno słowo, które Chrystus sieje, wszystko inne, które nawet na polu Kościoła katolickiego, na tej roli Chrystusa rośnie, jest zasiane przez szatana. Chrystus to powiedział, apostołowie to pokazywali. Piszę o tym w Słowie Bożym, że będą odejścia od wiary, wejdą wilki między wami, będą spory. To wszystko, co się dzieje w Kościele, będzie, tak? Ale to się dzieje w jednym Kościele, w którym łatwo oddzielić słowo zasiane przez Chrystusa, tak? Patrząc na oficjalną naukę Chrystusa, Kościoła, magisterium Kościoła i weryfikując wszystko inne. Jeżeli jest wszystko inne się nie zgadza, no to jest konkolem zasianym przez szatana. I tak jest. Dobrze, moi drodzy, gdzieś w tych naszych wpisach pojawił się nasz kochany Rafał Kowalski, który tam paście pisze, że nasza spowiedź no to jest po to, żeby grzeszyć, wyspowiadać się i znów grzeszyć, nie? Co za wierudnym kłamstwem, Rafałku kochany, ty kłamiesz, otwarcie, bluźnierczo kłamiesz na temat spowiedzi, bo ja pamiętam, zresztą sam niejednokrotnie mówiłeś, że chodziłeś do kościoła katolickiego, często się spowiadałeś, ty wiesz, że Kościół nie uczy tak, jak ty piszesz. Ty wiesz, że Kościół nie uczy, grzeszcie, wyspowiadajcie się i grzeszcie, bo sam o tym pisałem, wierudnie kłamiesz, bluźnierczo kłamiesz. I to ci mówię bez żadnego wyrzutu sumienia, bo wiem, że znasz prawdę. I ty też wiesz, że ją znasz, tylko bluźnierczo, wbrew nawet temu, co wiesz, kłamiesz przeciwko Kościołowi.
Prawda? No i Rafałek, nasz kochany, cytuje: już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Razem z Chrystusem zostałem przybity do krzyża, tak? No i cytuję tutaj list do Galatów, prawda, że o, Chrystus już w nim żyje, tak? No właśnie, nie? Czyli on już jest nie grzeszy. My znamy tę teorię tutaj naszego drogiego teologa i pastora Rafała Kowalskiego, że on już nie grzeszy, tak? Bo zrodzeni z Boga nie grzeszą, prawda? Czyli Rafałek przez 25 lat swojego bycia nowonarodzonym nie grzeszy. Rafałku, oszukujesz samego siebie, bo kłamiesz, masz myśli złe, grzeszysz myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem, tak jak ja i każdy inny katolik. Grzeszysz, po prostu grzeszysz, bo jesteś grzesznikiem. Byłeś grzesznikiem, jesteś grzesznikiem i umrzesz jako grzesznik. Prawda? I to nie trzeba być Bogiem i prorokiem, żeby to wiedzieć, że po prostu grzeszysz. To, że uśpiłeś sobie sumienie tym, że już jesteś nowonarodzony i nie grzeszysz, no to diabeł ci dał naprawdę potężną dawkę tobie i wierzącym jak ty, jakiejś, nie wiem, jakiegoś leku, kłamstwa, jakiejś trucizny. Tak, moi drodzy, dlaczego Chrystus żyje w nas? Jaki jest mechanizm? Bo protestanci szastają tutaj, o, Chrystus we mnie żyje. Widzicie, my już jesteśmy tutaj bezgrzeszni, wolni od grzechu i tak dalej. Wyrywają sobie fragment z kontekstu całego nauczania świętego Pawła i im wychodzi to, co im wychodzi. Moi drodzy, ten sam święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian w 9 rozdziale pisze tak, wiersz 26. Ja przeto biegnę, nie jakby na oślep. Walczę, nie jakbym zadawał ciosy w próżnię. No tu już pojawia się właśnie coś, co protestantom bardzo nie pasuje. Protestantom takim jak Rafałek nasz kochany i wierzący jak Rafałek, bo jest walka, a przecież wszystko ma być za darmo. Tak? Protestant i Rafałek nic nie musi robić, bo już Chrystus za niego wszystko zrobił i Rafałek już wszystko ma w kieszeni, zbawienie i tak dalej. Walczę, nie zadaję ciosów w próżnię, więc trzeba zadawać jakieś ciosy. Rafałku, jak walczysz, jakie ciosy zadajesz?
O jakiej walce tu pisze święty Paweł? Mówi, ja przeto nie biegnę. W ogóle po co trzeba biec? Przecież Rafałek już siedzi. On już wszystko zgarnął, tak jak cały protestantyzm, wszystko jest za darmo, nie? Ale nie to jest, prawda, główna myśl. 27. Lecz poskramiam moje ciało i biorę je w niewolę, abym innym głosząc naukę sam przypadkiem nie został uznany za niezdatnego. Właśnie tutaj, moi drodzy, jest fragment, który pozwala nam zrozumieć, na czym polega życie Chrystusa w nas. Naprawdę, że już Chrystus żyje we mnie, tak? O, no i Rafałek już chodzi niepokalanie poczęty. Święty Paweł nie chodził niepokalanie poczęty. Święty Paweł, prawda, pisząc tu, że bierze swoje ciało w niewolę, że je poskramia, w innym miejscu mówi o postach i umartwieniach, prawda? I zachęcając innych do krzyżowania, nakazując krzyżowanie pożądliwości. Pokazuje nam mechanizm działania, jak Chrystus żyje w nas. Otóż, żeby Chrystus żył w nas, my musimy właśnie uśmiercać nasze ciało. 7. rozdział listu do Rzymian pokazuje nam właśnie, że święty Paweł robi coś, czego nie chce, tak? I mówi, że działa w nim prawo grzechu, które podbija go w niewolę, tak? I dlatego wszystkim innym nakazuje walczyć z pożądliwością, tak? Zadajcie śmierć temu, co jest przyziemne w członkach waszych. Z pomocą ducha uśmiercajcie popędy ciała, a będziecie żyli. I właśnie tutaj święty Paweł pisze o walce. Na tyle Chrystus żyje w nas, na ile my z pomocą ducha uśmiercamy popędy ciała. Na tyle Chrystus żyje w nas, na ile my angażujemy się właśnie w tą walkę przeciwko grzechowi. Bo Chrystus żyje w nas, właśnie Jego życie, święte życie realizuje się w nas właśnie przez walkę. To nie jest właśnie o Rafałek już sobie, choć Chrystus żyje we mnie, proszę bardzo, już jestem, już wszystko mam, nie? Nie, Chrystus żyje w nas poprzez naszą walkę zażartą aż do krwi przeciwko grzechowi, który jest w członkach naszych. To jest list do Hebrajczyków. Jeszcze nie opieraliście się aż do przelewu krwi, walcząc przeciwko grzechowi. Tak?
Więc z Chrystusem zostałem ukrzyżowany. Moi drodzy, zobaczmy, przez chrzest zostajemy zanurzeni w śmierć Chrystusa. Przez chrzest, prawda, grzech w nas zostaje przybity do krzyża, traci władzę nad nami, tak? Czyli rodzimy się do nowego życia przez to, że grzech, któremu podlegaliśmy, traci nad nami władzę, tak? I otrzymujemy Ducha Świętego, który obdarza nas życiem w Chrystusie, tak? Tylko właśnie człowiek wyzwolony, to jest 7 rozdział do Rzymian, znajduje się właśnie, i 6 rozdział do Rzymian, tak? Wyzwolony od grzechu i żyjący życiem Chrystusa znajduje się właśnie między służbą sprawiedliwości a powrotem i poddaniem się pod służbę grzechowi. 6 rozdział listu do Rzymian o tym mówi. Nie poddawajcie się pod służbę grzechowi. Czyli <coughs> to ukrzyżowanie, prawda, bycie z Chrystusem ukrzyżowanym, o którym pisze święty Paweł, to nie jest, o, że on sobie tam klepnął formułkę, już Chrystus mu zabrał starą naturę, już jest niepokalanie poczęty, tylko za tym stwierdzeniem stoi ogromna walka świętego Pawła z grzechem, który jest w nim. Chrystus złamał władzę grzechu nad nami, ale rana grzechu jest w nas, nasza skłonność do grzechu jest w nas i mając wolną wolę możemy poddać się grzechowi, który nas pociąga właśnie ku sobie, tak? Ale z drugiej strony mamy Ducha Świętego, prawda, który prowadzi nas jako dzieci Boże przez chrzest, roztaczając przed nami wizję zbawienia, tak? Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani w serce człowieka nie wstąpiło to, co Bóg przygotował tym, którzy Go miłują. Nam zaś to Bóg objawił przez Ducha, tak? Czyli dzięki temu Duchowi, który jest w nas, który podtrzymuje nas świadectwo, iż jesteśmy dziećmi Bożymi, prowadzi nas właśnie ku życiu wiecznemu, pomagając nam zwalczać popędy ciała, tak? I roztacza przed nami wizję nieba jako celu ostatecznego naszej pielgrzymki. I mamy wybrać między wizją nieba a ułudą grzechu. I o tym pisze święty Paweł w 7 liście do Rzymian, w 6 liście do Rzymian. Nie poddawajcie się pod niewolę grzechu.
A więc Chrystus żyjący w nas jest na tyle żyjący, na ile my walczymy z grzechem, na ile my angażujemy się w święte życie, na ile my pozwalamy Duchowi Świętemu pociągnąć nas do świętości. Mając życie od ducha do ducha się też stosujmy, a stosowanie się do wymogów ducha wymaga zaparcia, walki, trudu. I na ile my się zaangażujemy, pozwalając się pociągać Duchowi Świętemu, na tyle życie Chrystusa w nas się objawia. Tak. Dlatego święty Paweł w innym miejscu powie, abyśmy doszli do pełni miary Chrystusa. Mamy dochodzić, wzrastać w tej pełni Chrystusa. W tej pełni Chrystusa. Mamy wzrastać w świętości, a miarą świętości jest pełnia Chrystusa. Tak? Czyli to wzrastanie w świętości, innymi słowy, zaangażować się w 100% wolą, umysłem, sercem, wsparci łaską Bożą, iść do walki, zadawać ciosy, brać ciało w niewolę, właśnie to grzeszne ciało, które nas pociąga ku grzechowi, aby świętość Chrystusa mogła się w nas ukazać. Także Rafałku kochany, nie oszukuj siebie, nie oszukuj innych, że już sobie tam weźmiesz wersecik, bo za tym fragmentem, patrząc na inne nauki świętego Pawła, stoi cała rzeczywistość, którą ty odrzucasz, negujesz i zaślepiasz na tą inną rzeczywistość innych, a mianowicie na konieczność walki, żeby być zbawionym, konieczność trudu 24 godziny na dobę, bo to jest koniecznie, konieczne do zbawienia. Będziemy żyli, jeżeli będziemy uśmiercać popędy ciała z pomocą Ducha Świętego. Będziemy mieć udział w chwale, jeśli będziemy współcierpieć z Chrystusem. To jest to, co ty odrzucasz. Odrzucając piękno Ewangelii, piękno udziału w życiu Chrystusowym, w Jego cierpieniu, w Jego krzyżu. Prawda? Więc przestań, Rafałku, oszukiwać siebie i jeszcze raz, przestań kłamać na temat spowiedzi, bo ty wiesz, że to, co piszesz, nie jest nauką Kościoła katolickiego. Ja wiem, że ty to wiesz i ty sam wiesz przed sobą samym, że to, co piszesz, nie jest katolickie. Więc już chociaż ten tekst pokazuje ci, że jesteś kłamcą i że zastanów się nad tym, i czy to, co piszesz, że jesteś bez grzechu, jest prawdą, skoro tu potrafisz kłamać. Wbrew temu, co ty sam wiesz. Bo jeszcze raz ci powiem, ja wiem, że ty bardzo dobrze wiesz, że to, co piszesz, że Kościół, że spowiedź jest dla grzeszenia i tak dalej, ty wiesz, że Kościół tak nie uczy, że to nie jest nauka katolicka.
No ale cóż, szatan potrafi zrobić z opętanym, obłąkanym swoim sługusem to, co chce. I może przez niego powiedzieć to, co chce. Tak jak przez medium, nie? No to protestantyzm jest takim diabelskim medium. Człowiek może nawet nie wiedzieć, że gada kłamstwo, nie? Ale taki już jest protestantyzm, to jest diabelskie medium. Pozdrawiam.